Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział siedem. Promocja kanału i zwiększanie zasięgów. siedem kropka dwa Współpraca z innymi streamerami i influencerami. Zagadnienia. siedem kropka dwa kropka jeden Korzyści ze współpracy z innymi streamerami. siedem kropka dwa kropka dwa Formy współpracy z innymi streamerami i influencerami. siedem kropka dwa kropka trzy Jak nawiązywać współpracę z innymi streamerami i influencerami. siedem kropka dwa kropka cztery Przykłady udanych współpracy streamerów na Twitchu. siedem kropka dwa kropka pięć Wyzwania i ryzyka współpracy. Współpraca z innymi streamerami i influencerami jest jedną z najskuteczniejszych strategii budowania popularności kanału na Twitchu. Pozwala na wzajemne wsparcie, wymianę widowni, zwiększenie zasięgów oraz budowanie silniejszych relacji w społeczności. W tej części kompendium znajdziesz szczegółowy opis korzyści wynikających ze współpracy, różnych form partnerstw oraz praktyczne wskazówki, jak nawiązywać i utrzymywać relacje z innymi twórcami. Pierwszego wzajemne wsparcie i wymiana widowni. Współpraca z innymi streamerami pozwala na wzajemne polecanie się i promowanie swoich kanałów. Widownia jednego streamera może łatwo przejść na kanał drugiego, co zwiększa szanse na zdobycie nowych widzów. Drugiego zwiększenie zasięgów i widoczności. Wspólne streamy, wzajemne udostępnianie treści i polecenia na kanałach społecznościowych przyczyniają się do zwiększenia zasięgu. Streamerzy, którzy współpracują, mogą dotrzeć do nowych grup odbiorców, co jest trudniejsze do osiągnięcia samodzielnie. Trzeciego tworzenie wartościowego kontentu. Kolaboracje często prowadzą do powstania unikalnych i ciekawych treści, takich jak wspólne rozgrywki, wywiady, czy specjalne eventy. Tego typu content przyciąga uwagę widzów i sprawia, że kanał staje się bardziej atrakcyjny. Czwartego nauka i rozwój. Współpracując z bardziej doświadczonymi streamerami, możesz nauczyć się nowych umiejętności, poznać efektywne strategie prowadzenia streamów, a także dowiedzieć się więcej o zarządzaniu widownią i budowaniu społeczności. Piątego budowanie relacji i reputacji. Regularne kolaboracje i dobre relacje z innymi streamerami przyczyniają się do budowania pozytywnego wizerunku w społeczności. Inni twórcy mogą stać się ambasadorami Twojego kanału, co pomoże w długoterminowym rozwoju. Pierwszego wspólne streamy, co streaming? Definicja: wspólne streamy to transmisje, na których dwóch lub więcej streamerów prowadzi wspólne rozgrywki lub konwersacje na jednym lub kilku kanałach jednocześnie. Przykłady: wspólne granie w gry multiplayer, wywiady na żywo, wspólne Q i A z widzami. Korzyści: widownia obu streamerów ma szansę poznać innych uczestników streama, co prowadzi do wzajemnej wymiany widzów. Jest to także okazja do stworzenia dynamicznej i interaktywnej transmisji. Drugiego raid i hostowanie kanałów. Redirect to funkcja na Twitchu, która pozwala na przesłanie swojej widowni na inny kanał po zakończeniu streamu. To świetny sposób na pokazanie wsparcia innym streamerom oraz nawiązywanie nowych znajomości. Hostowanie Hostowanie pozwala na wyświetlanie transmisji innego streamera na swoim kanale, nawet gdy nie jesteś aktywny. To sposób na promowanie innych twórców i budowanie wzajemnych relacji.
Trzeciego wzajemne shoutouty i promowanie w mediach społecznościowych. Shoutout i wzajemne polecanie kanałów podczas transmisji to prosty sposób na promocję. Wystarczy wspomnieć o innym streamerze i zachęcić widzów do odwiedzenia jego kanału. Media społecznościowe, wspólne posty, wzajemne tagowanie oraz współpraca w tworzeniu treści na platformach takich jak Twitter, Instagram czy TikTok zwiększają widoczność obu stron. Czwartego wyzwania i konkursy. Wspólne wyzwania, organizowanie wyzwań lub turniejów z innymi streamerami to świetny sposób na zaangażowanie widzów i stworzenie emocjonujących wydarzeń. Przykładem może być wspólna rozgrywka w ulubionej grze z dodatkowymi zasadami. Konkursy możecie zorganizować wspólny konkurs dla widzów, w którym nagrodą będą gadżety, subskrypcje lub inne przedmioty związane z waszymi kanałami. Piątego wywiady i podcasty na żywo. Definicja: wspólne rozmowy w formie wywiadów lub podcastów to sposób na pokazanie widzom bardziej osobistej strony streamerów. Korzyści pozwalają na głębsze poznanie siebie nawzajem oraz swoich społeczności, a także na omawianie ważnych tematów związanych z gamingiem i streamingiem. Pierwszego identyfikacja odpowiednich partnerów do współpracy. Szukaj streamerów o podobnej tematyce, stylu i wielkości widowni. Zbyt duża różnica w liczbie widzów może sprawić, że współpraca będzie mniej efektywna. Znajdź streamerów, którzy mają zbliżone wartości i podobny sposób prowadzenia transmisji, aby współpraca była naturalna i spójna. Drugiego budowanie relacji przed zaproponowaniem współpracy. Zanim zaproponujesz współpracę, staraj się być aktywny na kanale potencjalnego partnera. Oglądaj ich streamy, angażuj się w czacie, komentuj posty w mediach społecznościowych. Relacja opartą na wsparciu i autentycznym zainteresowaniu zbuduje fundament, na którym łatwiej będzie zaproponować współpracę. Trzeciego kontakt i przedstawienie propozycji. Skontaktuj się za pomocą wiadomości prywatnej na Twitchu, Discordzie, Twitterze lub e-maila. Przedstaw się, opowiedz o swoim kanale i zaproponuj konkretną formę współpracy. Bądź konkretny i przedstaw korzyści, jakie obie strony mogą wynieść ze wspólnej działalności. Czwartego przygotowanie do wspólnego streamu lub projektu. Ustalcie jasny plan działania, kto, kiedy i jak będzie prowadził stream lub organizował wydarzenie. Omówcie wszystkie szczegóły techniczne, harmonogramy i zasady współpracy. Przygotujcie wspólne materiały promocyjne, takie jak grafiki, opisy czy posty, które można udostępniać przed wydarzeniem. Piątego dbanie o komunikację i jasne ustalenia. Kluczem do udanej współpracy jest dobra komunikacja. Regularnie omawiajcie postępy, dzielcie się feedbackiem i upewnijcie się, że obie strony są zadowolone z rezultatów. Pierwszego kolaboracje między dużymi streamerami. Współpracę między popularnymi streamerami, takimi jak Shroud i doktor Disrespect, pokazują, jak ogromny wpływ mają na widownię wspólne rozgrywki czy wydarzenia. Przyciągają setki tysięcy widzów i generują olbrzymie zaangażowanie. Drugiego wspólne turnieje i eventy społecznościowe. Turnieje organizowane przez kilku streamerów, na przykład rozgrywki w Among Us z udziałem wielu znanych twórców, stają się niezwykle popularne i angażują widzów w wyjątkowy sposób. Trzeciego wspólne projekty charytatywne. Streamerzy często łączą siły podczas akcji charytatywnych, jak na przykład Games Done Quick, gdzie gracze i streamerzy wspólnie zbierają fundusze na cele dobroczynne, jednocześnie promując swoje kanały.
Pierwszego ryzyko konfliktów i nieporozumień. Nieporozumienia co do terminów, podziału zysków lub oczekiwań mogą prowadzić do konfliktów. Dlatego ważne jest jasne komunikowanie się i ustalanie zasad na początku współpracy. Drugiego dopasowanie stylu i oczekiwań. Współpraca z kimś, kto ma zupełnie inny styl lub sposób prowadzenia transmisji, może być trudna. Dlatego warto dobrze poznać potencjalnego partnera przed podjęciem decyzji o współpracy. Trzeciego zarządzanie czasem. Współpraca wymaga czasu i planowania. Musisz być przygotowany na dostosowanie swojego harmonogramu do potrzeb wspólnych projektów. Podsumowując, współpraca z innymi streamerami i influencerami to potężne narzędzie w budowaniu popularności i zasięgu na Twitchu. Dobrze zaplanowane i przeprowadzone kolaboracje przynoszą korzyści obu stronom, pomagając w rozwijaniu widowni i tworzeniu wartościowego kontentu. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział siedem. Promocja kanału i zwiększanie zasięgów. siedem kropka dwa Współpraca z innymi streamerami i influencerami.